Witam serdecznie, z tej strony Mao Mao, za mną jest druga Mao Mao. No patrzcie, jaki to jest słodziak. Musicie napisać Muffinie, że ona musi więcej cosplay robić. Najlepiej ze mną. Bo ja mam tego bardzo dużo, ja cię mogę jeszcze ubrać w wiele rzeczy. Poza tym jesteśmy w Łazienkach Królewskich. Czy kiedyś się zastanawialiście, czy w Łazienkach Królewskich jest łazienka? Znalazłam tutaj łazienkę, więc ja was zabiorę do tej łazienki. Jak to męska? Może nie zauważą. Mi się schodzi i tam jest łazienka. Wygląda jak bardzo długi paczkomat. Podobno to męska. Z drugiej strony chyba jest damska. Faktycznie tutaj jest damska. Dobra, no to testujemy łazienkę w Łazienkach. Mm. Okej. Kolejka jest, to mi się nie chce czekać. Poza tym nie chce mi się siku. Ja to po prostu tu weszłam tylko, żeby to nagrać. Mafina taka piękna. Tu jedna nagrywa, tu jedna foci. Jeszcze trzecia gada głupoty.